Panowie, mam daleko mikrofon, ale 16 zł wygrywa w tym momencie. Uwaga, ten oto użytkownik, użytkowniku, gratuluję ci wygranej, wygrałeś 16 zł, a teraz zapraszam na ten potężnie przymulony film. Pozdro! Siema widzowie, witam serdecznie, Tony z tej strony, najbardziej regularny youtuber na tym świecie i na YouTubie. Witam, witam, witam serdecznie, kolejny film, kolejne wyzwanie, 76 zł dzisiaj mamy, zobaczymy, czy uda nam się zrobić kosę. Dlaczego nie dołączacie do konkursu na kosę? Nie wiem. Ja się zapytam tutaj, co jest kurwa grane z tym konkursem, czy się kurwa zakończy, czy nie. Gościu nawet świętej pamięci Suchodolski jest w konkursie, a ciebie kurwa nie ma, od tego kurwa cudu. Tony wstał, stary wstał i łapę do mnie wystawia. Ogólnie trochę się kimnęłem leciutko, tak z godzinkę sobie poleżałem. I muszę zapierdalać na nockę zaraz, widzowie, dlaczego filmik jest robiony na szybkości. 8, o 18 zaczynam robotę, jest godzina 16:45, wieś filmik na szybkości, to lecimy. Szybkie kurde bitwy. Let's go to the moon, let's go fucking to the moon. Używajcie kodu oczywiście, nie? Kod xtony robi kurde wrażenie. Używaj, używaj i nie udawaj Messiego, kurna bela. Dobra, zobaczymy kurna, co tu jest grane w ogóle. Zobaczmy, jakie mamy skrzynki. Chciałbym jakąś skrzynkę wypróbować elegancką. Może Digla sobie skrzynkę wypróbujemy. 7 skrzynek Digla, 4 osoby. Tworzymy, nie będziemy się przejmować w dzisiejszym filmie kasiorą. Zobaczymy, jak to wyjdzie, widzowie. Już dwóch widzów chce mi wysłać paczkę elegancko na drugi kanał, żeby kontencik był, także dziękuję bardzo serdecznie wszystkim widzom. Jakiegoś skinka dla was rzucę fajnego na początek, no a później no to już kto będzie chciał wysłać, to wyślę, no ale to taki początkowy filmik. Zobaczycie sobie, o co chodzi, możecie tam pozdrowienia podesłać i tak dalej, jak chcecie coś wysłać, jakieś graty, cokolwiek, co ma metal w sobie, nie? To możecie wysłać nawet kurwa widelec, jak macie taką ochotę, nie? Tak o, normalnie. Może być widelec, nie? Robimy content, jest kurde elegancko. Patrz, Tony zgarnia to 120 zeta. Elegancko, Tony. Wjechałeś tutaj na rejon elegancko. Dobra, bo ja mam dźwięk wyłączony. Może trochę włączę ten dźwięk, żeby nie było. Dobra, 7 digli, piękności, Boże. Da się jakoś ulepszyć tą skrzynkę, żeby ona była fest, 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 est, est. Fajnie by było. Dobra, 10 skrzynek, teraz lecimy bitwę. I zobaczymy, co 10 skrzynek nam pokaże. Let's go to the moon. Let's go to the fucking moon, baby. Także dziękuję widzom, którzy chcą wysłać paczuszkę do Tony'ego. Będzie naprawdę miło, kiedy zobaczymy się razem, kurde, w kinie, kolego. Będziemy sobie normalnie nadupczyć. Od tego kurwa cudu przykupie na targu. Normalnie. Chyba nie chcę mi się dzisiaj iść do roboty. Niedziela, tu do roboty trzeba iść. Lipa w ciul, no ale z ziomem się zamówiłem, tak to już bym wrócił po robocie zara. Ale ziomek poprosił, mówi, kurwa, wiesz, ja bym se poruchał dzisiaj, nie?
Bo ja mówię, kurwa, cały tydzień w robocie bym se podupszył trochę, bo już mi kurwa jaja miałem już bolą, gościu, tak on do mnie mówi ziomal. Z roboty ja mówię, dobra, nie ma problemu. Mówię, wjeżdżaj tu na rejon, zamienimy się i elegancko se podupczysz, mówię. Zadupczysz se elegancko, to ci przejdzie trochę, kurwa, menopauza, gościu. No i tak się stało. Tak się, kurwa, stało. Na chuj mi tutaj te digle dajesz, gościu. Dobra, zobaczymy sobie inne skrzynki, co my tu mamy jeszcze ciekawego, pysznego, masnego Jimiego. Chciałbym stworzyć dzisiaj najszybszy film na świecie, bo chciałbym, żeby to było mega, mega szybkie. O, Joker, kurwa, zajebisty. Dawaj, tryb Joker, wjeżdża na rejon. Normalnie, tryb Joker. Tryb Joker, o, pyk. Tryb, kurwa, Joker, o, tryb Joker, 95 zł. No i piękności. Taka bitewka pyszna jest. Dobra, Klasikos, lecimy, panowie, lecimy. Zobaczymy, co my tutaj trafimy. 93 zł. Let's go to the moon. Tony, Tony, kurwa, Tony. Ale żeś to zjebał, kurwa. Tony dobry chyba trafia item. Całkiem git. Tony co trafia, to jego. A jakieś gówno trafia Tony, ty, bez kitu. Świeci się niby. Tony kapustę trafia. Po bretońsku. Tony trafia coś mocnego, kurwa, bo cię rozjebę zaraz. Co trafiasz, chamie oszuście? Tony, kurwa, paruwo ty. Ty, no nic nie trafiam. Lipa jest oporowa. Teraz przepierdolę bitwę i się tak to skończy, kurwa. Chujoza totalna leci. Nic Tony nie może tutaj dostać fajniejszego. 10 zł Tony ma. Nie no, co to jest, kurwa. Dobra, za 50 zł. Patrz, Tony, co trafił w ostatniej skrzynce. Tony, kurwa, gnoju, byś przypierdolił. Kurwa, no pa, co wygrał. Ja pierdolę, ty, ale ten tutaj, no ładne to graffiti wjechał na rejon. Ale Tony przejebał bitwę. Tony jest zajebany dzisiaj mułem. Zróbmy tak jeszcze. Ile mamy tutaj? O, 5 minut elegancko filmik. Dzisiaj szybki taki film, trochę na odpierdol, przyznam się widzowie. No ale chcę tutaj dla was jak najlepiej. Więc wiecie, zostawcie łapkę w górę, napiszcie no odpierdol, ale Tony jest kurwa elegancki chłopak, nie? Wy jesteście eleganckie chłopaki i dziewczyny, więc i ja jestem chyba elegancki, nie? Wiesz o co chodzi, mordo. Ty, gdzie są kurwa te jedne? Wysokie ryzyko sobie zróbmy tutaj ta 50% space, 20% AAA. Może AAA auto se kurwa pisknie, nie? Dawaj 50% space. No i co gościu space? Zaraz cię kurwa najebie tutaj na O, space'ik, co wjechał to jego. Elegancko, ale dlaczego mi tu przyspieszasz, chamie oszuście? Dobra, otwórzmy sobie 5 skrzynek. 650 zeta. Kurwa, złotówki mi brakuje. No rozjebie zaraz frajera bitego. Czekaj, dobra, to sprzedamy jeszcze coś. Tutaj za złotówkę. O. I ostatnie, kurde, skrzyneczki wjadą tutaj na rejon. Wysokie ryzyko, wjeżdżam na rejon. 130 space. Dobra, panowie, przygotujcie się na mega otwieranko skrzynek.
Co trafimy? Co Tony trafi? Tony trafił słabo. Mamy 378 zł. Trzy skrzyneczki. Dwie skrzyneczki. Uwaga. Tony, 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 Tony. Print stream, słabo. Tracimy kasę. Czekaj, jeszcze raz. Tony trafia, kurwa, jakieś tutaj eleganckie rzeczy. Tony, Tony. Dead by Kitty, elegancko. 250 zł. Nie stać nas już na skrzynkę. Dobra, ostatnia skrzynka w dzisiejszym filmie. Panowie, albo robimy, kurde, kositos, albo nie. No i dzisiaj nie robimy. Rebulit, gościu. Sprzedaj. Nie stać nas już na skrzynkę. Pozdro 600 widzowie, dzisiaj do dupy film, ale dla Tonego zostawcie łapkę w górę. Pozdro i widzimy się w kolejnych filmach.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy